Innych tutaj pochowanych, a także tych, których grobów nie możemy znaleźć, w ich intencji ich oddajemy w tym nowym roku 2016, żeby ta krew nie poszła na marne, żebyśmy my, wzmocnieni tą ideą narodową, ich ofiarą, ich poświęceniem, chcieli żyć tak szlachetnie jak oni i mądrze żyć. Nie głupio, mądrze. Nie tracić czasu na niepotrzebne rzeczy, ale służyć Polsce, służyć naszym rodzinom. Żeby Polska nie została zniszczona. Żebyśmy my się nie wyrzekli, nie byli zaprzańcami, tak jak wielu, wielu Polaków się sprzedało za parę groszy. I żeby przykład Romana Dmowskiego i wielu innych dawała nam siły, że można żyć. Żyć i wygrywać. Bo Roman Dmowski, można powiedzieć, pokazał, jak walczyć. Walczyć przede wszystkim głową, intelektem. Nie dać się sprowokować do niepotrzebnych powstań, wojen, rozlewu krwi, ale mądrze walczyć i zwyciężać. Pokazał nam to między innymi przy traktacie wersalskim, przy tym jak potrafił ograć tą szajkę, międzynarodową szajkę bankierów, złodziei, którzy chcieli nas jeszcze raz okraść, stworzyć na terenie Polski oficjalną Judeopolonię. On im zablokował, popsuł te plany. Dlatego był 26 rok, zamach majowy i tak dalej. Nie darowali tego. Po więzieniach siedzieli nasi narodowcy i do tej pory właściwie trwa okupacja, tylko ona przebiega w różny sposób, na ile się bronimy, na ile jesteśmy mocni. I potrzebujemy takich właśnie jak Roman Dmowski, takich ludzi, którzy się nie sprzedadzą dla paru groszy, dla posad, dla diety poselskiej czy jakiejś innej. My mamy być sobą, dlatego prośmy Pana Boga o te siły i niebo dla nich, żeby Pan Bóg był dla nich nagrodą za te cierpienia, za tą niezmierzoną daninę krwi i cierpienia. Ile oni musieli tych tortur wytrzymać, ile prześladowań. Tego jeszcze nikt nie opisał do końca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo,
łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Bardzo proszę, ze starszych wypadałoby poprosić nestorów. Wiem, że dużo naszych ludzi choruje, ale chciałem poprosić nowego kolegę, który zastępuje dzisiaj pana Ludwika Wasiaka, naszą delegację, którzy reprezentują zawsze delegację narodowców z Łodzi. Bardzo proszę, kilka słów chociaż. Na ten nowy rok. Tak? Kolega Zbyszek jest bardziej wprowadzony.
Tak jest.
Przygotowany. Proszę bardzo.
Może tu przodem do kamery.
Moje nazwisko Zbigniew Skatulski, jestem wiceprezesem Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana. Dzisiaj muszę zastąpić mojego prezesa, który po prostu nie mógł dzisiaj przyjechać. I w dzisiejszym dniu przyjechaliśmy tu w parę osób, żeby zademonstrować, żeby się pokazać, że jednak narodowcy jeszcze są z Łodzi. I dzisiaj jest dla nas jest wielkim, jest to uroczystość dla nas dość duża. Wiemy, że Roman Dmowski, jak i Paderewski, to jest dwójka, te dwie osoby w dużej mierze zadecydowały, że Polska powstała. Potrafili na Zachodzie, na międzynarodowej pokazać się, umieć swoją osobowością pokazać się, że są Polakami, że Polska warta jest tego, żeby z powrotem była na mapach świata. Wiadomo, że Roman Dmowski swoim całym życiem, całym swoim życiem pokazał, że jest wielkim Polakiem, zasługuje na to, żeby być, żeby go szanować, czcić i jego twórczość też literacką, którą pozostawił po sobie. No, to może i tyle.
Kolego Zbyszku, pozwolisz, że w naszym imieniu złożysz tę wiązaneczkę, która symbolizuje nasze uczucia narodowe.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nasi koledzy z Łodzi występują zwykle w mundurach Stronnictwa Narodowego, nawiązujące do tradycji ONR-u, Obozu Narodowo-Radykalnego.
A dzisiaj tak.
Dzisiaj kolegi Wasiaka nie ma z nami, jest w pracy, dużo młodzieży zresztą pracuje i dzięki Bogu, że mają pracę, ale ważne jest to, że są pewne tradycje, symbole, którymi jesteśmy wierni, które ktoś nam próbuje podkraść. Ktoś się podszywa pod nasze sztandary. To jest tak zwana fałszywa flaga. Tu jest z nami przykład ciągłości tej tradycji, jeśli chodzi o ten sztandar. Możesz, kolego, przypomnieć, jaka jest historia, bo nie wszyscy znają historię tego sztandaru.
To ja powiem, że
Powiedz, powiedz. Tu, kolego, wyżej podnieś ten sztandar, możesz oprzeć na ramię grobu albo podnieść o własnych siłach. Proszę bardzo.
osoba, która opiekowała się tym sztandarem, bo to jest Stronnictwo Narodowe Koło Ruda z 1935 roku, ten sztandar.
Dzielnica Łodzi, Ruda.
Tak. I ten sztandar po prostu ta osoba, która się opiekowała tym sztandarem, nazwisko mi uleciało teraz, bardzo żałuję to. I w 1939 roku był wysłany, żeby walczyć o Polskę przeciwko Niemcom.
W kampanii wrześniowej.
Tak, jak wrócił, ktoś tam nadał, że on miał rzekomo sztandar, musiał się przed Niemcami tłumaczyć. No, że gdzieś komuś dał i także uratował. A ten sztandar był chowany pod sufitem, był dyktą zabitą. Także nawet syn, który mieszkał z ojcem, nie wiedział o tym, że w domu jest sztandar. Dopiero jak się w 1989 roku, jak się stronnictwo zawiązywało, no to ten sztandar został przyniesiony do lokalu, do stronnictwa. I w pierwszych miesiącach w Łodzi było równe 50 członków było. Przez te 3 miesiące było 50 członków Stronnictwa Narodowego.
Pięknie.
Dziękuję.
Dlaczego mówię o podszywaniu się pod nasze sztandary? Otóż pojawiło się nagle bardzo dużo młodych ludzi, zwłaszcza kibiców na przykład Legii, którzy w życiu nie czytali ani jednego, jak to powiedział kolega, utworu literackiego Romana Dmowskiego. Otóż są to dzieła polityczne. Jest to trudna literatura i nie każdy jest w stanie pojąć pewnych rzeczy, ale jeśli zacznie już pomału czytać, to te komórki mózgowe zaczynają pracować w odpowiednią stronę. Znam przypadki, że człowiek niekończący studiów wyższych mógł zabierać głos, zresztą dużo jest takich przypadków, może zabierać głos w dyskusjach Z profesorami, wykładowcami akademickimi, ponieważ Roman Dmowski na tak wysokim poziomie przedstawia ideę narodową, sprawy polskie, ekonomiczne, społeczne, także i nawet i teologiczne, bo do tego nawiązywał czasami, że ci tak zwani intelektualiści, wyhodowani często sztucznie, nie mają szans w dyspucie politycznej, jeśli chodzi o meritum sprawy. I tak często jest. Kto czyta Dmowskiego, tego tak zwane IQ wzrasta i nawołuje do tego szczególnie młodych ludzi. Otóż dlaczego mówię, że młodzi ludzie, którzy nie czytali, noszą nasze często sztandary, nazywają się ruchem narodowym. Ktoś po prostu dał pieniądze nagle, nagle, bo to zauważyliśmy, bo tutaj od 20 paru lat nie mogliśmy się doprosić wielu ludzi młodych, żeby przychodzili, pomagali nam, ich nie było. Natomiast na Marszu Nagle Niepodległości otrzymali nowe transparenty, banery, sprzęt, autokary, które ich przywożą z całej Polski. Nagle się okazało, że mamy bardzo dużo narodowców. Tylko w jakim kierunku oni poszli? Bijatyki z policją? Że 270 młodych ludzi zostało zatrzymanych, mieli kolegia, ich rodziny były przez to prześladowane i są do tej pory, bo są już notowani. W jakim to kierunku? Dlatego ostrzegam przed fałszywą flagą, przed tymi fałszywymi przywódcami tak zwanymi narodowymi. Oni wiedzą, że ruch narodowy w każdym narodzie będzie i jest. I chcą go przejąć. Dlatego o tych fałszywych prorokach, o których Chrystus mówił, to warto pamiętać.
A kto jest tym fałszywym?
Przypomnę, że niektórzy wjechali na szyldzie ruchu narodowego, tradycji narodowej do Sejmu, ale później jakoś dziwnie przeciwko nam pracowali. Pamiętacie Ligę Polskich Rodzin? Pamiętacie?
Tak, pamiętamy.
Powiedzcie mi, kto z Ligi Polskich Rodzin wytrzymał i pracuje obecnie dla Polski? Pokażcie mi. Mówię o tych, którzy czerpali korzyści z diet, ze swoich stanowisk, pracowali na żołdzie. Kiedy skończyły się pieniądze, skończył się patriotyzm. I tutaj ci ludzie, którzy są z nami, marzną, przychodzą na co roku i nie tylko co roku, na inne uroczystości, nie tylko uroczystości, walczą o sprawy polskie, nie dostają za to pieniędzy, nie robią geszeftu na ojczyźnie. Bo łatwo za publiczne pieniądze coś robić, ale trudniej jest coś od siebie dać, zapracować na to. Także ostrzegam. Tutaj chyba każdy zna, bo to jest publiczny przykład. Romana Giertycha. Otóż Roman Giertych jako minister szkolnictwa wyższego, jako Edukacji Narodowej. Kilka posunięć miał bardzo ciekawych, bardzo dobrych, korzystnych, które wynikały jakby z siły rozpędu, a także tego, co miał reprezentować. Reprezentował nazwisko Giertycha, Giertychów, ale szczególnie jednego, który był jednym z najbliższych współpracowników i kontynuatorów idei narodowej. Jędrzej Giertych. Otóż to był ten, który nie sprzedał się, który miał tutaj karę śmierci w Polsce, gdyby wrócił. Dlatego musiał zostać w Anglii. I Roman Giertych startował już z pewnego pułapu, jakby z pewnej tradycji, że uwierzyliśmy, że będzie kontynuował to, co jego dziadek robił. No i zobaczcie, gdzie on teraz jest. Jest to kumpel przecież Radosława Sikorskiego, jednego z czołowych masonów. Spotyka się z Kamińskim, który jest lobbystą syjonistycznym, który no widać jak działał i w ilu partiach działał i tak dalej, i tak dalej. Co Roman Dmowski sobą reprezentuje, Roman Giertych sobą reprezentuje obecnie? Kancelarię adwokacką, która za ciężkie pieniądze broni Tuska na przykład, tak? Tuska rodziny. Słuchajcie, takich fałszywych proroków, przywódców mieliśmy i będziemy pewnie mieć jeszcze dużo, bo oni chcą zablokować prawdziwą ideę narodową. A idei narodowej nie są w stanie zniszczyć, mogą tylko ją przez jakiś czas kierować na fałszywe tory, czyli puszczać w tak zwany kanał. Znamy to doskonale, choćby z tego, co się dzieje w Radiu Maryja. Piękne radio, pięknie głoszące niby Ewangelię. Przychodzą wybory i każą nam głosować na naszych wrogów, wrogów naszej ojczyzny. To o co tu chodzi? Przychodzą takie momenty. Roman Dmowski uczył myślenia. Co to zdarzenie, co to działanie przynosi komu korzyść? Co ono oznacza? Zawsze się pytajmy, dla kogo to jest dobre. Niektórzy tutaj może i część z nas dała się uwieść nowemu prezydentowi. Niektórzy bili brawo, głosowali na niego. I był nawet pod pomnikiem Romana Dmowskiego ostatnio, na 11 listopada. Proszę Państwa, ale co z tego, jak dopiero co słyszymy, że naszym wrogom, odwiecznym wrogom, od wielu pokoleń, banderowcom wręcza 4 miliardy złotych. Zabrane polskim rodzinom, polskim dzieciom, emerytom, którzy umierają w kolejkach do lekarza. Bo musiał komuś zabrać. To co to jest za fałsz, że on wiązaneczkę przyniósł wielkości nie wiem czego tam, chusteczki do nosa i postawił pod pomnik Dmowskiego. To on już jest naszym bohaterem narodowym? Fałsz. Fałsz, jeszcze raz fałsz. Hipokryzja. Co to za prezydent, który podpisuje ustawę o szczepieniach obowiązkowych, żeby nas mordować od strony biologicznej? Bo spróbuj się, młody człowieku, nie zgodzić, albo rodzice jak się nie zgadzają, będą karani. Nawet może i więzieni.